Przedostatni dzień Tygodnia Kultur Świata był pełen muzyki z wielu regionów i kultur. Rozpoczął się koncertem Fun and Tango, kameralnym występem muzyków gdańskich i warszawskich zainspirowanych fandangiem i tangiem.
Tanga nie tylko się słucha, ale tanga się tańczy, także tutaj to również to, że praktycznie można wykonywać ten taniec, to chyba powoduje, że tango jest tak popularny, popularny i tak lubiany, prawda? W porównaniu z Ameryką Południową nie jesteśmy roztańczonym krajem, to pani ma rację, ale sama dwa lata temu chodząc na kurs tańca, to z obserwacji osób prowadzących kursy w Trójmieście, no było tak, że popularność wzrasta i, i te kursy są no, oblegane. Tam powolutku brakowało miejsc na niektóre grupy, w niektóre dni, na niektóre rodzaje tańca. Także no myślę, że tutaj ta tendencja, że naród będzie coraz bardziej roztańczony, no mam nadzieję, że jest, że będzie, że będzie to szło w tę stronę.
Wieczorem usłyszeliśmy grupę Klezmoret Trio, zespół trzech młodych trójmiejskich artystów współpracujących ze sobą przy różnych projektach. Połączyli oni tradycyjne żydowskie pieśni z charakterystyczną bałkańską rytmiką i słowiańską melodyjnością, tworząc oryginalną, pełną ekspresji całość.
No, a naszą inspiracją na początku był słynny zespół Kroke, trio Kroke. A już od pewnego czasu mamy własne inspiracje, gdzieś tam sięgały do jakichś nagrań archiwalnych, nagrań zespołów ludowych, szukamy gdzieś materiałów, jakichś przyśpiewek ludowych, no i z tego biorą się potem jakieś, wydaje nam się, ciekawe pomysły. No i też od pewnego czasu zajmujemy się muzyką kaszubską, takim troszeczkę nowszym brzmieniem muzyki kaszubskiej, który, który łączy w sobie i elementy właśnie folkloru bałkańsko-słowiańsko-żydowskiego i troszeczkę jazzu. Myślę, że jest to bardzo przyjemna składanka tych różnych stylistyk.